Dobra, teraz wam pokażę dziki. O, widzicie? To są małe dziczki. Tu jak sądzę to jest... Nie, to jest facet. O, są małe dziczki. Słodkie, nie? Śmierdzi. A te kopią. Widzicie? Jakieś słodkie. No tu są inne. Ojejku. Co ty robisz temu maluchowi? No widzicie, to są takie dziki. O! Tam obok tego małego dziczka jest świnka wietnamska. Jak widać, jest młoda. Widzicie? Ten facet pilnuje tych małych. A to jest, jak widać... Ojejku. A to jest samica, bo widzicie? Ten chce ciągnąć. O, widzicie? Pogoniła świnkę. Świnka uciekła. No nic. No dobra, a jeszcze tu są takie ptaki. Zaraz wam pokażę. O, dzik za nami idzie. A, fajnie. <laughs> No dobra. A, śmierdzi. Wow, ile tego ptactwa tutaj. Sporo. Gdzie tu jest? Są pawie, takie kurki różne. Dobra, zamknąć się, tak? Tam są jakieś, nie wiem, gołębie, czy co to tam? Są kury. O, tam są bażanty. Tam taki kolorowy. Tam jest bażant. Są różne takie kury. To są chyba też kury jakieś takie różne. O, tam jest chyba kuropatwa. Nie wiem, nie, nie sądzę. Chociaż chyba. Tam jest zwykła kura. Są takie jakieś pierzaste. Tu jest właśnie paw. Tu jest taka kura. Tam jest kuropatwa. Tam jest kolejny bażant. Tam są kolejne ptaszki. No to... A, i tu są gołębie, tu dwa białe. No, także to wszystko, co chciałam wam pokazać. Komentujcie moje filmiki, subskrybujcie mój kanał, także...